Twoje chwasty w ogrodzie znikną w kilka godzin, a co ważne, już nie wrócą. Wraz z pojawieniem się ciepłych i słonecznych dni pojawiają się w naszych ogrodach chwasty. Chwasty na trawniku spędzają sen z powiek ogrodnikom. Pojawiają się nieproszone w każdym miejscu. Jednymi z najczęściej występujących chwastów jest mlecz i mniszek lekarski. Choć jeden i drugi to chwast, to jednak mniszek lekarski posiada wiele dobrych właściwości. Dotychczas najpopularniejszym, choć żmudnym sposobem na pozbycie się mleczy z trawnika jest wyrwanie ich wraz z korzeniami. Jednak mam dla Was dwa sposoby, tanie i łatwe. Te składniki masz już na pewno w domu. Skutecznym sposobem na pozbycie się mleczy z trawnika jest użycie sody oczyszczonej. Doskonale poradzi sobie nie tylko w przypadku mleczy, lecz także innych chwastów rosnących na działce. Wystarczy tylko posypać chwasty sodą, a po kilkunastu godzinach nie będzie po nich śladu. Drugim sposobem na pozbycie się mleczy z trawnika jest zastosowanie octu i soli. Każdy z tych składników można wykorzystać osobno, aplikując bezpośrednio na chwasty. Dużo lepiej sprawdzi się jednak roztwór. W butelce z atomizerem wystarczy połączyć ocet z solą. Warto jednak pamiętać, by stosować preparat punktowo na mlecze, gdyż może zniszczyć również trawnik. Twój trawnik będzie wyglądał jak nigdy wcześniej. Chwasty znikną na dobre.